Nowa mini koparka firmy NEX, NEX NANO, czyli maszyna za 20 tysięcy o masie troszkę powyżej pół tony. Pokażę, jak ona wygląda, w jaki sposób jest zrobiona. Ma plusy i minusy, tak? Jest ciekawa jest z powodu jej masy, a przez to bardzo ułatwionego transportu, bo te pół tony to można wziąć praktycznie na każdą, nawet lekką przyczepkę. Natomiast trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że nie jest to maszyna, którą będziemy pracowali 8 godzin dziennie, tak? Tak naprawdę jest to zabawka do prac ogrodowych, pomocnik. Nie jest to pierwsza maszyna, żeby zrobić nią drogę szybkiego ruchu na odcinku 300 km. Ja ją mam gdzieś około od 2 dni. Trochę sobie porozbierałem, dlatego też tam jednej śrubki gdzieś brakuje w obudowie, bo udało mi się ją zgubić, nie przykręciłem jeszcze. Ale przynajmniej się dowiedziałem kilka rzeczy, co tam jest ukryte w środku. Postaram się o niej, opowiem o niej szybko to, co zauważyłem. Dobra, lecimy. Tak jak mówiłem, masa troszkę powyżej pół tony. Sterowanie. Nie mamy joysticków, mamy dźwignię bezpośrednio z rozdzielacza wychodzące. Jazda przód, tył, gaz, ssanie. Tu jest blokada tych joysticków, ona nie działa. Pewnie by ją tam ustawił, bo widziałem, jakieś śrubki są do regulacji, mi się tego nie chce robić, nie widzę potrzeby jej blokowania. Tu mamy podnoszenie, opuszczanie lemiesza, a tu jest blokada obrotu koparki. No i tak jak każda, może nie jak każda, no tak jak być powinno, obraca się wokół własnej osi maszyna o 360 stopni. Oprócz tego obraca się jeszcze przednie ramię i przednie ramię robi ten obrót naprawdę, nie wiem, czy mi się uda to, może mi się uda teraz, czy mi się nie uda. Dobrze ja to robię, źle ja to robię, co ja robię? Dobra, patrzcie na to. Przednie ramię obraca się naprawdę imponująco. To jest ciekawostka. 70 stopni. Tu nie wiem, czy to będzie tak widać na filmie. O, do takiego kąta się obraca przednie ramię w jedną stronę. Teraz spróbuję w drugą stronę to zrobić, nie będzie łatwo, bo ludzi mało.
Ok, obrócone w drugą stronę. Patrzcie, jaki to jest kąt niesamowity. To jest ułatwiona praca naprawdę gdzieś przy ścianach budynków. Zresztą w wielu różnych miejscach ten, kto kopie, dopiero tak naprawdę będzie wiedział, do czego ten obrót można wykorzystać. Dobra, lecimy od początku. Tu są rzeczy, które też mi się nie podobają, między innymi. Nie podobają mi się do końca te sworznie. Sworznie są zabezpieczone tutaj jakoś przed obrotem, ale no, nie jest to jakieś tam super. Pasowanie tych sworzni też pozostawia wiele do życzenia. Natomiast są smarowane, to jest plus, tak? Bo wiele jest takich malutkich, malutkich konstrukcji, które nie mają sworzni smarowanych. Tutaj są. Mówię, trzeba się nastawić na to, że tu będzie delikatny luz na tym na pewno jakiś, taki od razu w momencie zakupu. Pytanie, czy ten luz się zwiększy po prostu. Sprawdzałem tutaj w środku w siłownikach nie ma stali, tylko jest tulejka taka specjalna z otworami, ona jest jakieś tam, nie tekstolitu, chyba mosiężna była, zdaje się. Także ona z jakąś tam, no będzie miała wytrzymałość swoją. Myślę, że trzeba to smarować i mieć na uwadze to, że to nie jest maszyna, żeby nią przepracować 10 tysięcy motogodzin. O, w ten sposób. Dobra, lecimy dalej. Fajna rzecz, przewody w osłonach. To jest dobre. Słaba rzecz, siłownik od dołu, ale przy takich malutkich gabarytach maszyny nie wiem, czy ktokolwiek daje siłowniki od góry. Chyba nikt nie ma w tak małych maszynach. Tutaj wszystkie przewody, będzie widać, mam nadzieję, są zabezpieczone. Później tak, sama podstawa. Podstawa fajna, tak, bo ona jest odlewana, tutaj to wszystko jest połączone w jakiś sposób ze sobą. To są takie dość skomplikowany odlew. Zastanawiam się nad grubością tego elementu, czy mógłby być grubszy. Kurczę, no konik jest niby, reszta konika ok, tak, bo mała maszyna, ale mówię, samo to tutaj, ten kawałeczek. To też jest, <laughs> ja też troszkę może, dobra, zrobimy tak. Te maszyny, one już są produkowane pod inną nazwą. Tam koparka, <laughs> ta sama maszyna tak naprawdę kosztuje chyba 8000 więcej. Tam się nic z tym nie dzieje, tak? No, myślę, że tu <laughs> w takim razie też nie będzie. Teraz tak, tu mamy kółka. Tu będzie jakiś napinacz, nie dobrałem się do niego, nie powiem jeszcze nic o nim. Poziom oleju hydraulicznego. I dobra, przejdźmy do samego sterowania. Dźwignie są porządne, jakość gum jak najbardziej mi się podoba. Obudowa, obudowy, metal, porządny metal, to jest naprawdę spoko. Tutaj mamy tak, klakson, nie wiem, chociaż kurczę, klakson, światełka takim przyciskiem włączane. Pokazuje, czy mamy ładowanie, czy akurat może, czy może go nie mamy. Licznik motogodzin, też fajna rzecz. Wiemy, kiedy oleje wymieniać, te sprawy. I teraz tak, tylna obudowa. To jest tak samo, to jest taka naprawdę mega solidna blacha. Podoba mi się malowanie, błyszcząca farba.
Wygląda, że to jest jakaś tam już lepsza jakość tego. W środku silnik. Silnik jest chiński. Kurczę, dzisiaj takie słońce, będzie może słabo widać. Silnik jest chiński, ale chodzi bardzo ładnie. Tutaj w środku jest dodatkowy wyłącznik masowy, mógłby być na zewnątrz. Jest w środku, ok, niech będzie. Dodatkowy wentylator. I tutaj ciekawostka, po kilku, już tam kilka godzin sobie popracowałem, oczywiście nie wytrzymałem. Miałem zrobić filmik z czystą maszyną, ale no, trzeba było się pobawić. Wentylator na tyle jest skuteczny, że ta cała obudowa, na której siedzę, kurczę, no z tej strony była zupełnie zimna, z tamtej strony coś, odrobinkę się nagrzała, ale ktoś tutaj wymyślił tak, że spaliny, które wychodzą sobie z tego silnika, tutaj jest taka komora specjalna zrobiona, wyłożona jakimś takim materiałem, który nie przewodzi ciepła, tak, izoluje. I tłumik ostatecznie jest wystawiony tutaj. Także praktycznie tylko ten kawałek maszyny tu się grzeje, reszta tutaj pod tyłkiem jest normalnie chłodna. Naprawdę po tych 2 czy 3 godzinach, no tutaj wielki szacun dla niej. A jeszcze tu jest od dołu wyizolowane wszystko porządnie. Także to jest naprawdę fajnie. W ogóle cała maszyna, kurczę, no poza tymi sworzniami z przodu, ona jest naprawdę niegłupia. Naprawdę jest niegłupia to wszystko. O, tu jest blokadka. Trzeba pociągnąć sobie łapką za ten gdzieś momencik, pyk. Pyk, zamknięte. O, lemierz właśnie. Lemierz jeszcze. Ja bym zrobił troszkę z grubszej blachy, ewentualnie dał wzmocnienie, a może i ta blacha gięta w ten sposób wytrzyma. Tu są otwory dodatkowe, one są do wideł. Ja tutaj wideł nie mam teraz przy sobie, ale tu się montuje widły z przodu na lemieszu i no takie do transportu jakichś materiałów. To będę gdzieś tam spróbował później sobie przetestować. No i co? No ogólnie maszyna tak wygląda. To jest malutkie. Spójrzcie na jej gabaryty. Kurczę, mogę cyferkami mówić, ale to chyba bez sensu. Płyta Jombo, jak tam ją zwał, ona ma metr długości. Maszyna ma troszkę ponad metr tutaj, bez lemiesza. Szerokość 70 cm. No i też 75 płyta ma. No tu się praktycznie zgadza, tak? Mieści się na płycie, nawet jeszcze zostaje trochę miejsca. To jest naprawdę malutki, malutki sprzęcik. Łyżka, tak samo malutka. O, tu jest taka jeszcze ciekawa rzecz, ja ją kupiłem dodatkowo. To jest uchwyt do... To jest uchwyt, to jest chwytak taki przewoźny. On tak troszkę jest zrobiony, też widzę dziwnie, ale może wystarczy. Sworzeń trzeba przełożyć. I teraz mamy blokadę. No może nie jest to głupie, na stałe jest to założone. Nie ma dodatkowego wyjścia hydraulicznego, dlatego nie wchodzi w grę kciuk. Tak jak teraz na dwunastce, o, do dwunastki możemy w tej chwili dokupić taki kciuk hydrauliczny, który jest montowany do niej.
Tutaj w tej mamy taki zwykły mechaniczny, no ale jest to jakaś opcja. No, nie jest to maszyna właśnie, która ma pracować nie wiadomo jak dużo. Tu są jeszcze ciekawe punkty do przenoszenia. Tak tutaj, żeby można ją podnieść jakąś większą maszyną, nie wiem, do budynku wstawić, do wykopu czy gdzieś. Łapiemy w tym miejscu i łapiemy właśnie za te otwory. Wtedy w trzech miejscach jest uchwyt i maszyna na łańcuszku powinna ładnie do góry sobie pojechać. Tak to wygląda. Z dodatkowego sprzętu do niej mamy jeszcze, poza tymi widłami tutaj i tym kciukiem, jest jeszcze taka blacha, którą się montuje gdzieś tutaj do tego kciuka, zdaje się, i ona wtedy przy zamykaniu łyżki powoduje, że materiał ten sypki z łyżki się nie wysypuje, co nam daje to, że możemy na wyższą przyczepę wsypać ten nasz urobek na maszynie. Oprócz tego jest jeszcze łyżka skarpowa, ale ona ma szerokość 50. Mogłaby być trochę szersza. Mogłaby być płytsza, żeby była, prawda, tak dotąd płytsza, ale szersza na boki. A pewnie też jakby chciał, to by człowiek wymyślił do niej coś takiego. Kurczę, co było jeszcze? Jeszcze jakiś osprzęt był dodatkowy. Mam nadzieję gdzieś tam go później znaleźć. A, daszek można jeszcze do niej dokupić. Tu są trzy otwory. W podstawie są trzy otwory. Do nich montuje się daszek. Tak, żeby cały czas na głowę nie świeciło ewentualnie. Czy on przed deszczem ochroni? Kurczę, no wielki nie był jakiś straszny, także może ona, nie wiem, ja się zdecydowałem bez daszku ostatecznie, bo jego wielkość sprawiła to, że jakoś no, nie przekonał mnie do siebie. Tak to wygląda. Maszyna jest naprawdę nad wyraz jest dobrze zrobiona, kurczę. Zaskakująco, zaskoczyła mnie tak naprawdę swoim wykonaniem. Nie powiem, czy ona będzie długo służyć, czy nie, no bo jest to coś nowego, prawda? Ale naprawdę na pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne i jeżeli pojedziecie zobaczyć ją, to się na pewno nie zawiedziecie. Dziękuję za uwagę.